Wow! Easy boy. Siema, cześć, cześć, witam w kolejnym materiale ze Słowenii. Dzisiaj typowy RanTrip, czyli wycieczka biegowo-turystyczno-hikingowa, trekkingowa, jak zwał, tak zwał. Jestem nad jeziorem Bohinjskim, o ile dobrze odmieniam tą nazwę, czyli kawałek za Bledem. I dzisiaj mam w planie zrobić sobie biegowo-trekkingową wycieczkę tutaj do góry. Nie mam bladego pojęcia, ile ona mi zajmie, jak długo będzie trwał ten materiał i ile kilometrów dzisiaj zrobię, bo nie wyznaczyłem sobie żadnego planu. Jest dosyć późno, bo jest godzina jedenasta, tak naprawdę chwilę po jedenastej. E, Prognozy pogody są takie, że za chwilę ma zacząć padać. Już tam widzę w oddali jakieś takie ciemne chmury wychodzące, więc nie wiem tak naprawdę, ile mi to zajmie, ale stwierdziłem, że nie będę tracił czasu i normalnie pojadę. Jak złapie mnie deszcz, no to po prostu wrócę. Także tyle tytułem wstępu. Jak widzicie, widoki są przepiękne. Naprawdę aż mi się nie chce iść, bo normalnie można by było tutaj usiąść i podziwiać to, co dookoła. Natomiast no, to jest RanTrip, więc trzeba chwilę spróbować pobiegać. Zaparkowałem tam. Parking jest oczywiście płatny. Nie sprawdziłem ile. Wydaje mi się, że około... Stanę tak. Nie sprawdziłem ile. Wydaje mi się, że około euro pięćdziesiąt, ale mogę się mylić. O, jakiś pan sobie wleciał do wody. Można i tak. E, wracając do parkingu, chyba złoty, euro pięćdziesiąt za godzinę, e, jeżeli chodzi o płatność, także tanio nie jest, no ale było tutaj najbliżej. Dobra, kończę ten długi wywód. Spadamy do góry.
Take it to the top, I'm gonna take it to the top. I'm gonna call my name, yes, come and say my name. Call my name, I'm never gonna stop if you just call my name. I'm never gonna drop it, gonna take it, take it, take it to the top, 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 top. I'm gonna make it hot, gonna make it till it drops. Never gonna fake it up, gonna take it to the top. I'm gonna, gonna make it, never gonna fake it. Gonna make it, never gonna fake it.
No i jestem już na czerwonym szlaku. Jak widzieliście w tych kilku ujęciach przed chwileczką, skróciłem sobie troszkę tą trasę, żeby nie dochodzić naokoło, więc przeszedłem przez jakieś pola, łąki, potem skręciłem w jakąś leśną ścieżkę. No i już jestem na czerwonym szlaku. Dyszę strasznie, bo Źle mi się dzisiaj podchodzi i wiem, że będę cierpiał, no ale to z tego powodu, że wczoraj do późna, tak naprawdę do dzisiaj to było, montowałem odcinek poprzedni z jaskini i z takiego luźnego turystycznego oglądania no, miasteczek. Jezus, nie mogę złapać tchu. Nawet nagrałem o tym krótkiego storiska.
To już chyba naprawdę jest zajawka, bo jest pół do drugiej w nocy, a ja siedzę i kończę montować kolejny odcinek ze Słowenii, który obejrzy dwieście osób. Ale będzie dzisiaj wieczorem. Pozdrawiam.
Więc teraz możecie dać znać w komentarzach, czy przekroczyliśmy dwieście wyświetleń na tym filmie poprzednim. No, a wracając do trasy, to jeżeli interesuje Was w ogóle, jak szedłem, jak generalnie się poruszam tutaj po Słowenii, to oczywiście zapraszam na Stravę. Ja generalnie z niej nie korzystam, ona jest chyba nawet ustawiona jako prywatna, ale tam zaproszenie jakieś można wysłać. No i wtedy będziecie mieli wgląd do tras. Tyle. O, co to za pajęczyny. Mam ich kupę na sobie. Uff. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o gadkę. Ja zmierzam dalej do góry.
We gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna take it to the top. I'm gonna.
To jest w teorii mój cel. Pršivec. Tu się aktualnie znajduję. Tu jest ten Pršivec. No i to trzeba jakoś to obiec tędy, tędy, tędy. I tu zbiec. I potem dołem wrócić do auta. Czyli jeszcze kupa drogi.
Gonna take it to the top. I'm gonna, gonna make it, never gonna fake it. Gonna make it, never gonna fake it. We gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna.
Wow. Ale miazga.
Zajebiste. Tego nie wiedziałem. Nie widziałem, że coś takiego jest. Uff. Dobra, mała aktualizacja. Jestem na górze Bari i szczyt jest kawałeczek poza szlakiem, ale zaryzykowałem i zszedłem, bo liczyłem na jakieś widoczki tutaj po drodze, a na razie szlak idzie cały czas w lesie. No ale opłacało się zejść z tego szlaku, bo no widok jest kapitalny po prostu. Jeszcze ta budka tutaj zbudowana, no miazga. Generalnie do tej pory jest ok, jeżeli chodzi o trasę od tego schroniska do tego punktu, bo ona tam się trochę wypłaszcza, więc jest trochę bardziej biegowa, potem troszkę pod górę, potem znowu się wypłaszcza i tak na zmianę. Nie wiem, co mnie będzie czekać dalej. Słońce zaszło za chmurami i to mnie martwi, bo zrobiło się zdecydowanie chłodniej. Ja oczywiście nie wziąłem sobie żadnej koszulki na przebranie, bo, po, bo po co, nie? Jakby ani rękawiczek, ani żadnej chusty. No nic, mam tylko spodnie i kurtkę. No i bluzę tutaj z tyłu powinienem mieć, jest jeszcze przy plecaku. E, powiem szczerze, nie chcę mi się iść dalej, jak patrzę na ten widok, no ale trzeba się zebrać i ruszyć dalej, no po prostu Łukasz. Ale jest przepięknie.
Gonna make it to the top, I'm gonna fake it till we drop. Gonna take it, never stop. I'm gonna take it, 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 gonna take it to the top. I'm gonna.
Garnek, jeśli to oglądasz, to zostaw komentarz poniżej, bo to są twoje sisy z Wiednia. Paskudne. <coughs> No ale cóż, energia jest ważna. A według moich skromnych obliczeń to jest właśnie szczyt, na który zmierzam. A wiem to stąd, bo ja jestem tu w tym miejscu, a tu jest szczyt. Prsiwec. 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 Cokolwiek to znaczy. No to już niedaleko. Założyłem sobie tą bluzę, bo mi się zrobiło chłodno. Pogoda się totalnie zmieniła, bo nagle wyszło słońce. Pojawiło się niebo niebieskie, a przede mną jest dzida do góry. Co oznacza, że chyba zaraz ją ściągnę, bo ja się zagotuję. O, jeszcze jaki widoczek trafiłem. Matko Bosko, Częstochowsko. Patrzcie to. Jest miodzio. Potwierdzam. Potwierdzam. Jeszcze chwilę sobie postoję, popatrzę.
I woke up feeling on top of the world, like nothing's ever gonna bring me down. This feeling got me flying high as a bird. I may never touch the ground. It may not be my birthday, But I just wanna celebrate. I just wanna celebrate. 'Cause it's a good day, good life. I just wanna celebrate all night.
Ja jebie, to są kurwa pionowe ściany. Tego na kamerze nie będzie pewnie widać. Kamera nigdy nie oddaje. Ale to jest podejście kurwa pionowe.
There's magic coursing throughout my veins. I don't want it to stop. I feel invincible in every way.
To jeszcze nie szczyt, ale już miejsce widokowe. O matko, jak wysoko. A szczyt jest tam. Zdecydowałem się schować aparat do plecaka, bo tutaj już się robi bardzo stromo i potrzebuję dwóch rąk wolnych. Dlatego włączę się już, jak będę na szczycie tej góry. A dla Was jeszcze na koniec, przed szczytem widoczek. A to chyba Triglav jest, czyli najwyższy szczyt Słowenii. Ale nie jestem pewny. Rączki sobie za to nie dam uciąć. Ale pięknie się prezentuje ta górka. A mniej pięknie prezentują się te chmury, które właśnie są nade mną. Właśnie minęła mnie pani, która była grubo po sześćdziesiątce i sobie tutaj normalnie pyka turystycznie z kijeczkami po tej stromiźnie. Już jej teraz nie widać, bo jest za tą skałą na szlaku. Super, chciałbym w, w jej wieku tak sobie pyrkać po górkach. O, a tam jest szczyt, na który zmierzam. Także widzimy się już na nim.
I feel invincible in every way. I'ma give it all I got. It may not be my birthday, but I just wanna celebrate. I just wanna celebrate. 'Cause it's a good day, good life. I just wanna
No i jest szczyt.
Jest skrzyneczka, są widoczki dookoła. No i oczywiście jestem ja. Ale ja jestem najmniej istotny w tej całej zabawie tutaj. Tylko to, co dookoła. Super panorama. A najlepsze jest to, że jestem tutaj totalnie sam. Nie ma tu żywej duszy. W sensie przed chwilą przebiegał jakiś gościu, zrobił sobie fotkę i się stracił. Jest totalna cisza. Nie ma wiatru, delikatne krople deszczu, ale to chyba po prostu, nie wiem, zagubiły się. Częściowo jest słońce tam dalej, tutaj jakieś chmury. No generalnie super. Cieszę się, że udało mi się tutaj dotrzeć, bo przez chwilę myślałem, że nie zdążę. Jest godzina czternasta, więc w sumie dosyć późno już jak na wycieczkę górską. No ale udało się. No nic, posiedzę sobie chwilę i trzeba będzie zbiegać na dół. A zbieg na dół prezentuje się następująco. Tutaj do tego schroniska i potem tą ścieżką do tego punktu. Tutaj do jeziorka i potem tutaj. No i w dół i tutaj już tą ścieżką, szlakiem do parkingu. Czyli jeszcze kupa kilometrów przede mną. A nie wiem, ile mam zrobione, bo nagrywając w sposób, w który nagrywam, no muszę wracać po kamerę, co oznacza, że robię tych kilometrów po prostu więcej. Tyle, moi drodzy Państwo. Pora zbiegać do schroniska. A jeszcze zanim do schroniska, to tylko Wam pokażę. O tutaj, gdzie ten biały placek jest, gdzie mój paluch tu, tu w tym miejscu stoi Megi. Tak więc widać, ile kilometrów zrobiliśmy. Ciach, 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 tamtędy, tamtędy, tędy i teraz tam.
I just wanna celebrate all night. There's nothing like feeling alive. There's nothing like feeling alive.
Wow.
I just wanna celebrate. I just wanna celebrate.
No i jest chyba schronisko, jak obstawiam, ale nie będę do niego zaglądał. Zmierzam od razu na dół, bo kurde, mam ten parking nieszczęsny, a już mnie nie ma jakieś trzy godziny i pewnie jeszcze za dwie mi zejdzie. Miliony monet zostawię tam za samo parkowanie. Także lecimy od razu w dół. Tutaj w lewo. O!
Ciekawość zwyciężyła, ale kłódeczka założona, więc pozamykane. Żywej duszy tu nie ma. Nie wiem, co to znaczy. Tam też kłódka. No to lecimy. I my się musimy kierować chyba tu, czyli tam. No to lecimy. A, nagrywam z GoPro, bo padało przed chwilą znowu, teraz znowu przestało. Już mi się nie chciało wyciągać kamery, a po drugie tam się zbiega po takich skałach z tego szczytu. No a przez to, że popadało, a ja mam założone Salomony, no to ślizgałem się strasznie. I słabo mi się zbiegało. To jednak nie była tamta ścieżka. To jest moja. Czyli tam poszedłem górą. To był błąd. Tędy w dół wiedzie moja trasa. Także widzimy się za chwileczkę przy jeziorku. Chyba że się coś innego wydarzy, no to łączę się szybciej, ale nie sądzę. No i jest jeziorko. Tu się zbaczę troszeczkę ze szlaku, w sensie ta trasa nie wiedzie tutaj obok tego jeziorka, ale ja postanowiłem skręcić, no i wam pokazać, że takie tu jest. I jest bardzo ładne. I czuję, że zaczyna kropić znowu. Natomiast mój szlak wiedzie tutaj po lewej stronie tego dużego kamienia, a jak miniecie kamień, to tam jest jeziorko. Można tam do niego dojść, a szlak idzie tędy. Kawałek tego szlaku będzie jeszcze, podejrzewam, dosyć przyjemny i potem zacznie się najgorsza partia, czyli takie ostre zejście w dół dużymi zakosami. Tak to przynajmniej na mapie wygląda, no ale patrząc też na wykresy na mapie, no jestem pewny, że tam mnie uda będą bardzo bolały i piekły.
No i zaczyna się najmniej przyjemna część tej wycieczki moim zdaniem, bo muszę się dostać tam na dół. A jak to wygląda, każdy widzi. To będzie ból dla moich ud. Ależ pięknie się zrobiło. Wow! Easy boy. Nie ma co rumakować. Tak naprawdę to w tym terenie to tutaj powinienem mieć już kask założony. To był głupi pomysł. Ale woda dobra.
Trochę wam powiedziałem nieprawdę, bo u góry pokazałem wam punkt, do którego musicie się dostać. I on jest tam po drugiej stronie, nie wiem, czy go będzie widać, podejrzewam, że nie. Można tutaj tą ścieżką tam do niego się dostać. Natomiast ja muszę biec tą ścieżką tutaj pod ścianą i potem wzdłuż jeziora. I co gorsze, patrzę sobie teraz na mapę i ona mi pokazuje siedem kilometrów stąd do miejsca, gdzie jest auto zaparkowane. Czyli jeszcze godzina, podejrzewam, tak na spokojnie. No to nieźle zabulę za ten parking. No nic, ja sobie tu już zacznę pomału truchtać. Eee, pewnie ze dwie, trzy przebitki zobaczycie z tego fragmentu, zwłaszcza tego nad jeziorem. I widzimy się już przy samochodzie. Zostało mi do samochodu jakieś pięćset metrów. Dlatego stwierdziłem, że pożegnam się z wami już tutaj, a nie przy aucie, bo kurde, w dupie mam to, że zapłacę więcej za ten parking. Zrobiła się taka ładna pogoda, że po prostu chcę sobie jeszcze tutaj chwilę posiedzieć, pochillować po tym biegu. Nie mam bladego pojęcia, jaki kilometraż zrobiłem, bo e, oczywiście mój zegarek pokaże więcej ze względu na to, że nagrywałem, wracałem po kamerę, nie zatrzymywałem tego zegarka, więc nie wiem, ile zrobiłem. Napiszę wam tutaj na dole, ile ta pętla ma, żebyście mogli sobie ją też e, sami ocenić, czy to jest dla was ok, czy dla was nie jest ok. Cieszę się też, że prognozy pogody się nie sprawdziły, bo miało spaść jakieś trzy milimetry deszczu, a spadły trzy krople, więc ten Ventusky trochę jest o kant dupy rozbić, bo to nie pierwszy raz, kiedy oszukał mnie. Jeszcze odnośnie tutaj tego szlaku powrotnego, te siedem kilometrów jest po takiej szutrówce szerokiej, utwardzonej, momentami tylko pojawiają się jakieś kamienie i korzenie. Generalnie bardzo prosta trasa. Biegają tu ludzie w asfaltówkach i to w zupełności wystarcza, więc tego odcinka nie ma co się obawiać. No dobrze, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i zachęci was do tego, żeby tutaj przyjechać i też pobiegać sobie po tej trasie. Żałuję, że jestem tutaj tak krótko w tej okolicy, no ale niestety muszę wracać za parę dni. Także nie będzie to, mam nadzieję, ostatni materiał ze Słowenii, jeszcze się pojawią, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach.
I just wanna celebrate all night.